Jeżeli chcesz trenować w domu, zapewne znasz ten problem. Nie wiesz, na jaki sprzęt wydać pieniądze, żeby naprawdę to ci się opłaciło i sprzęt służył ci przez lata, a nie tylko zajmował miejsce. Wiele osób tak właśnie zaczyna, z wielkimi planami i drogim sprzętem, który na końcu tylko leży i zbiera kurz, bo okazuje się albo zbyt skomplikowany, albo po prostu mało przydatny w codziennym treningu. Prawda jest jednak taka, że jeżeli wiesz, co robić, możesz mieć tylko kilka prostych, ale wszechstronnych narzędzi i z powodzeniem rozwijać swoją formę równie dobrze jak na profesjonalnej siłowni. W dzisiejszym filmie pokażę Ci więc, jaki minimalistyczny sprzęt do domu warto wybrać, żeby nie tracić pieniędzy i bez problemu trenować całe ciało, niezależnie od poziomu, z jakiego zaczynasz. Nie przedłużając, do rzeczy. Na początek pokażę Ci kilka opcji, które moim zdaniem będą najbardziej uniwersalne. To znaczy przy jak najmniejszych nakładach finansowych dadzą jak największą możliwość wszechstronnego treningu, zarówno pod kątem różnorodności ćwiczeń, możliwości progresji itd. Potem omówię natomiast kilka propozycji, które będą świetnym uzupełnieniem dla tych podstaw dla domowej siłowni. I pierwszy sprzęt, od którego moim zdaniem absolutnie warto zacząć, to kółka gimnastyczne. Aby je przechowywać, potrzebujesz tak naprawdę minimalną ilość miejsca, a ich montaż to tylko dwa uchwyty w suficie, jakaś stabilna szyna lub drążek. Po prostu coś, na czym możesz kółka zawiesić. Porządne kółka kupisz już za około 200 zł, a oprócz domowej, kompaktowej siłowni plus jest taki, że zawsze możesz kółka spakować do plecaka i zrobić plenerowy trening gdziekolwiek chcesz, montując je na przykład na plenerowej siłowni, czy po prostu na drzewie. Największą zaletą kółek jest jednak ich wszechstronność. Dzięki niestabilności, jaką fundują nam podczas ćwiczeń, trenujesz nie tylko mięśnie, ale również rozwijasz koordynację, kontrolę i świadomość całego ciała. Co ważne, wbrew temu, co wiele osób myśli, nie jest to narzędzie przeznaczone wyłącznie dla osób zaawansowanych. Z pomocą kółek wykonasz mnóstwo regresji podciągania, pompek, podporów czy nawet wariacji ćwiczeń na nogi. Jakiś czas temu nagrałem cały film z przykładowym treningiem na kółkach dla osób początkujących, tak więc jeżeli temat Cię interesuje, link zostawiam w opisie. Jeżeli natomiast jesteś osobą bardziej zaawansowaną, kółka tym bardziej dają Ci mnóstwo przestrzeni i możliwości do odkrywania, od dipów po muscle-upy i całą gamę innych ruchów. Jeżeli jednak stwierdzisz, że kółka to nie dla Ciebie albo po prostu nie masz możliwości wiercenia w suficie, drugim sprzętem, który polecam, jest odważnik kulowy z rączką, czyli kettlebell. Kettlebell to klasyk, który odpowiednio używany może zastąpić prawie całą siłownię. A jeżeli oprócz kettlebell masz kółka, to już całkiem bajka, bo dodajesz do treningu ruchy przyciągania w pionie, których sam kettlebell nie zastąpi. Poza klasycznymi ćwiczeniami siłowymi jak przysiady, martwe ciągi czy wyciskania, kettlebell słynie przede wszystkim z dynamicznych ruchów, takich jak swing, zarzut czy rwanie, a także bardziej złożonych, koordynacyjnych jak tureckie wstawanie.
Posiadając kilka podstawowych odważników, masz więc pod ręką wszystko, czego potrzebujesz, aby rozwijać siłę, budować masę mięśniową, poprawiać mobilność i trenować kondycję. Dodatkowo trening kettlebell ma w sobie sporo elementów wymagających techniki i odpowiednich umiejętności, tak więc jego nauka to nie tylko rozwój fizyczny, ale też po prostu fajna zajawka. A kiedy już ogarniesz podstawy, daje również ogromne możliwości pod kątem treningowego minimalizmu, ponieważ w bardzo łatwy sposób możesz zrobić trening przykładowo o dużej gęstości, gdzie w 20-30 minut połączysz sporo elementów pracy siłowej i kondycyjnej. Oczywiście efekty pracy siłowej będą zależeć od ilości powtórzeń i co się z tym bezpośrednio wiąże, ciężaru jakiego użyjesz. Dlatego w swoim arsenale warto mieć przynajmniej 3 różne ketle. Jeden lekki, taki, który jesteś w stanie minimum 3 razy wycisnąć nad głowę. Jeden cięższy, taki, który poczujesz robiąc 10 przysiadów, swingów czy martwych ciągów. I jeden średni, pośredni między nimi. Przykładowo więc dla początkujących facetów dobry zestaw to coś między 8 a 12 kg, 16 i 24 kg, a dla początkujących kobiet coś między 4 a 8 kg, 12 i 20 kg. Oczywiście to bardzo ogólne wytyczne i wszystko zależy tak naprawdę od Twojego obecnego poziomu, ale tak skomponowany zestaw sprawdzi się dobrze w większości przypadków. Kolejny sprzęt to coś dla fanów najprostszych rozwiązań, czyli hantle. Hantle sprawdzą się świetnie, jeżeli cenisz klasykę, ale jednocześnie chcesz mieć wiele opcji na trening. Zrobisz z nimi oczywiście wszystkie podstawowe ćwiczenia siłowe, takie jak przysiady goblet, wiosłowania, wyciskania, ale bez problemu możesz dorzucić też bardziej dynamiczne ruchy i tworzyć zestawy pod kondycję i wytrzymałość. Hantle możesz obecnie kupić w dwóch głównych konfiguracjach. Pierwszy to prosty i dość tani zestaw, czyli klasyczne hantle ze zdejmowanym obciążeniem. Ich zaletą jest to, że talerze możesz wykorzystać także do innych ćwiczeń albo dokupować kolejne, jeżeli zechcesz progresować z obciążeniem. Minusem jest jednak to, że każda zmiana ciężaru wymaga kilku chwil gimnastyki, no i trochę miejsca do przechowywania dodatkowych krążków. Druga opcja to coraz popularniejsze hantle regulowane, gdzie ciężar zmieniasz szybkim ruchem za pomocą prostego mechanizmu. To oczywiście spora wygoda, bo w sekundę dostosowujesz ciężar do danego ćwiczenia, nie martwiąc się o krążki i zaciski. Minusem jest natomiast wyższa cena i trochę niższa wszechstronność, ponieważ nie wykorzystasz tych ciężarów w innych kombinacjach, ani nie dołożysz dodatkowych talerzy, gdyby z czasem stały się za lekkie. Osobiście wybrałbym wersję klasyczną, tym bardziej, że miałbym wątpliwości co do niezawodności mechanizmu w przypadku hantli regulowanych, ale to tylko jakieś moje osobiste wątpliwości, ponieważ znam osoby, które od dawna korzystają z jednych i drugich i są tak samo zadowolone. Te trzy podstawowe sprzęty moim zdaniem stanowią absolutny fundament domowego minimalistycznego treningu. Jeżeli połączysz kółka i hantle albo kółka i ketle, będziesz mieć zestaw, który da Ci naprawdę bardzo szerokie możliwości. Od budowania siły i masy mięśniowej przez rozwój kondycji, aż po ćwiczenia mobilności i koordynacji. Jeżeli natomiast połączysz wszystkie te trzy sprzęty, to oczywiście jeszcze lepiej, ale absolutnie nie jest to konieczne. Jeżeli chcesz natomiast pójść jeszcze o krok dalej, rozbudować swój trening albo po prostu lubisz mieć dużo szerszy wybór, mam dla Ciebie także kilka propozycji sprzętów, które świetnie uzupełnią ten podstawowy zestaw. Te narzędzia absolutnie nie są konieczne na start, ale odpowiednio użyte mogą wnieść Twój trening na wyższy poziom, zwiększyć różnorodność ćwiczeń albo po prostu ułatwić progresję, bez przepłacania i zagracania całego mieszkania. I pierwszym takim sprzętem jest drążek do podciągania. Wiem, że wiele osób poleciłoby go na pierwszym miejscu, ale gdybym miał wybrać pod kątem liczby zastosowań i tego, ile osób faktycznie z jego pomocy skorzysta, to zdecydowanie postawiłbym jednak najpierw na kółka gimnastyczne. Jeżeli masz jednak w domu miejsce i możliwość montażu, to drążek przykręcony do ściany, lekko od niej odsunięty, również jest jak najbardziej świetną opcją. Po pierwsze, masz pełną stabilność i bezpieczeństwo, nawet przy bardziej dynamicznych ruchach. Nie musisz się bać, że coś się poluzuje czy wysunie, jak czasem to bywa w przypadku drążków montowanych w futrynie. Dzięki temu możesz oczywiście wykonywać klasyczne podciągnięcia, jak i inne ćwiczenia gimnastyczne, a do tego bez problemu podwiesić na przykład gumy czy kółka, co daje jeszcze więcej możliwości treningowych. Kolejnym dodatkiem, który warto mieć w swoim arsenale, są gumy oporowe typu Powerband. Są lekkie, proste i tanie, a dają naprawdę sporo opcji. Przede wszystkim sprawdzają się świetnie przy lżejszych ćwiczeniach, takich, które często wykonujemy w ramach rozgrzewki albo na końcu treningu. U wielu osób początkujących gumy z powodzeniem zastępują również wyciąg, czy ułatwiają ćwiczenia na przykład podczas nauki podciągania. Dla osób bardziej zaawansowanych natomiast gumy mogą być świetnym dodatkiem używanym jako dopasowujące obciążenie, co można świetnie wykorzystać do poprawy dynamiki, na przykład w swingu, pompkach czy nawet w podciąganiu. Na przykład kiedy chcesz trenować mocne, wysokie podciągnięcia pod muscle upa. Jeśli szukasz sprzętu do treningu kalistenicznego, warto również zwrócić uwagę na nieco wyższe poręcze treningowe, często nazywane poręczami do dipów. Nawet takie podstawowe poręcze są dość stabilne i wytrzymałe, dzięki czemu możesz wykonywać na nich nie tylko dipy, ale także podciągania poziome, podpory, przyciąganie kolan do klatki czy różne inne warianty ćwiczeń siłowych. A jeśli chcesz podnieść intensywność podstawowych ćwiczeń, warto rozważyć pas do obciążenia i oczywiście dodatkowy ciężar.
To proste, ale bardzo skuteczne rozwiązanie. Pas zakładasz po prostu na talię i dołączasz do niego dodatkowe ciężary, najczęściej talerze lub kettlebell, które mocujesz na łańcuchu lub na taśmie. Dzięki temu możesz na przykład dodawać obciążenie do podciągań czy dipów i w bardzo prosty sposób progresować. Alternatywą natomiast lub uzupełnieniem dla pasa jest kamizelka obciążeniowa. Kamizelka rozwiązuje trochę inny problem. Jako że obciążenie rozkłada się równomiernie na całym ciele, możesz wygodnie wykonywać nie tylko ćwiczenia w podwieszeniu, ale też dowolne inne. Pompki, wykroki, przysiady czy trening kondycyjno-siłowy. Możesz też znacznie zwiększyć całkowite obciążenie, jeżeli połączysz kamizelkę na przykład z hantlami. Żeby skutecznie trenować w domu, nie potrzebujesz więc dużych i drogich sprzętów. Wystarczy kilka prostych, ale dobrze dobranych narzędzi, które będą Ci służyć przez lata i przede wszystkim pozwolą progresować. Kółka, ketle i hantle idealnie spełniają te warunki i są świetnym fundamentem domowego, minimalistycznego treningu. Jeżeli do tego wykorzystasz dodatki, o których wspomniałem, opcji na rozwój masz natomiast jeszcze więcej. Mam więc nadzieję, że ten przegląd pomoże Ci wybrać sprzęt, który naprawdę się opłaca i będzie Twoim wsparciem na lata. Pamiętaj jednak, że najważniejsze jest świadome podejście do planowania treningu i odpowiednia progresja. Sprzęt to tylko narzędzie, które daje Ci możliwości. Jeżeli więc szukasz więcej informacji w temacie samego planowania treningu, koniecznie zajrzyj tutaj.